Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, ostatnim informacyjnym. Jakby muszę to powiedzieć tutaj, bo okazuje się, że zdecydowana większość z Was nie wie o istnieniu czegoś takiego jak karta społeczność, co od 2 lat było moim celem, ale nieważne. Wiele dostaję komentarzy odnośnie tego, gdzie są filmy z Lovesicka, co się stało. Oto widzicie na ekranie nowy kanał, który działa już od jakiegoś czasu. Pojawiają się tutaj codziennie filmy. Staram się ich ostatnio wrzucać bardzo dużo. Na pierwszy rzut lecą odcinki... O, 9 dni temu zaczęły się pojawiać. Na pierwszy rzut lecą odcinki stare, ale też dodaję w międzyczasie nowe, więc sprawdzajcie, sprawdzajcie, jeszcze raz sprawdzajcie. Zostawię Wam linka w opisie do tego kanału i to już jest po prostu ostatnie miejsce, gdzie Wam o tym mówię, bo nie jestem w stanie do Was inaczej dotrzeć. A też jakby chciałabym, aby komentarze w stylu co zrobiłaś z filmami z Lovesick się skończyły, bo są troszeczkę męczące, już za dużo ich jest. To mniej więcej prawdziwi widzowie będą pamiętali dawne czasy, początki sekretu News. Dokładnie ten sam poziom udręki czuję. <laughs> Oczywiście to nic złego, że pytacie, kto pyta, nie błądzi, prawda? No i tyle. No, nie będę się rozgadywać, bo tyle chciałabym Wam powiedzieć, ale to niestety kończy się dla mnie tragicznie. Często, wiecie, takim stanem przedomdleniowym, czyli zawroty głowy i twarz w poduszkę. <laughs> Dobrze, ja życzę Wam dużo zdrówka i do, nie wiem, do następnych filmów. <laughs> Raczej nie do usłyszenia, ale do... Możecie zobaczyć w każdym razie moje komentarze w filmach z Klubu Romantyki, więc gdzieś tam się przewijam. <laughs> Oczywiście napisane, żeby nie było. Nie mówię, nie odzywam się, nie dałabym rady. Dobra, to już naprawdę koniec. Dużo zdrówka dla Was i do następnych filmów. Cześć!